Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone, witam was na kartonie, kraftonie, w moim mm, pięknym domeczku. E, tak, ostatnio w sumie zrobiłem tylko na odcinku chyba kuchnię, e, tak? Kuchnię chyba, tylko fragment kuchni. E, jak ktoś był na live, to widział ciąg dalszy, no, no e, <laughs> co tu się więcej zmieniło. E, ale tak, e, no jest, można powiedzieć, ten parter już tutaj ogarnięty, jakieś półeczki, e, szafa grająca e, i takie tam, e, nawet sobie pierdyknąłem taki tarasik, słuchajcie, także na bogatości. E, ale coś by się przydało jeszcze z tym pierderkiem zrobić, nie? Bo tu jest pusto poza dywanem Scotta. <laughs> Dywan Scotta po prostu jest, jest przepiękny. I myślę, że tak... E, że to jest temat na ten odcinek. Taki szybki, nie? Ehm, tam oczywiście też powstała również e, pasieka z pszczółkami, więc zapas miodku mam e, no dość już fajny. Już się fajnie miodek organizuje. E, tu oczywiście magazyn jest e, też zrobiony. E, tak myślę, że na to, co tutaj potrzebuję, to jest wystarczający ten magazyn. No i tutaj to pierderko. I myślę, że tak, najpierw by trzeba od jakiegoś fajnego łóżka zacząć. Nie? Jakieś fajne łóżko. Jakieś fajne łóżko potrzebuje jakieś fajne drewniane materiały. Więc jakieś fajne drewniane materiały. Myślę, że ja bym to jakiegoś ciemnego dębu trochę wykorzystał. E, myślę, że to jest dobry motyw na, na takie łóżko. Ehm, kurczę, tylko tak. Ja bym potrzebował jeszcze różowego barwnika. Czy ja mam różowy barwnik? Mam. Potrzebuję go sześć yy, i sześć różowej wełny potrzebuję na zrobienie ładniejszych łóżek, nie? Yy, no bo wiecie, no tam jednak pasuje, żeby na łóżku były łóżka, tak? Yy, więc yy, yy, pyk, pyk. Pyk, dwa łóżeczka są, bo nie pamiętam jakie to miałem tam u samej góry. Też było chyba różowe, ale... Yy, a nie, fioletowe. No to będą różowe. Takie piękne, mę- męskie kolory. Dobra, tylko najpierw zrobię jakąś ramę tego łóżka. Myślę, że sobie coś takiego machniemy. O, goddammit. Dobra, ja to muszę zrobić większe, bo to jest przecież niesymetrycznie. Dobra. E, tak, e, czyli się mi to w sumie łóżko fioletowe też przyda. Zrobimy takie trzyosobowe łóżko, żebym się zmieścił. Proszę. O kurde.
Um, nope. Tu muszą być półbloki. A tu zrobimy samą ten, samo te zrobimy z całego. Dobra, to ja sobie idę o, ogarnę szybko półbloki. Ja sobie chyba jakiś crafting muszę wziąć ze sobą. Podejrzewam, gdzieś tu powinien mieć zapasowy crafting w ogóle. Co ja zrobiłem z craftingiem moim? Um, jeśli słyszycie jakieś takie... To Boszu się poszedł połozić troszkę. <laughs> Korzysta, że jest ładna pogoda, bo dzisiaj jest przepiękna pogoda, tak jak to nagrywam oczywiście standardowo w niedzielę. Um, no jak to ja? Myślę, że ogólnie muzyka nie jest za głośno. Dobra, tak. Hmm. W sumie tutaj też to może być tak, chyba myślę. Kurczę, takie nieforemne trochę to łóżko wyszło. Ale ja bym zostawił takie, takie wyrko. Eee, nie? Czy, czy zmienić tutaj coś? Kurczę, nie mam pomysłu, jak to wyrko, tak żeby ono lepiej wyglądało. Chyba że zrobię faktycznie z wełny, bo jako tako punkt do spania mam... No tutaj, na tej kanapie, więc... Yy, kurde, no. Mam w tej chwili dylemat. Czy takie, yy, czy takie łóżko w ogóle może być? Mitorek jak zwykle się zgubił. <laughs> Mitorek się pyta, czy jest godzina dwunasta czterdzieści trzy czy jedenasta czterdzieści trzy, bo zmiana czasu była, tak? No, ale jest trzynasta czterdzieści trzy. Cały Mitorek! Hashtag spacja. <laughs> E, dobra, e, e, koniec pitu pitu. Ja bym to zrobił tak jeszcze, takie coś i tu bym sobie zrobił takie coś a la baldachim, myślę. Um, potrzebuję tej płotki. Czy ja mam jakieś płotki ciemnodębowe, żeby nie robił niepotrzebnie nowych? Wiem, że robiłem trochę, mam. Um, dobra. Więc je wykorzystam tutaj. <clears throat> Wykorzystam tutaj płotki do zrobienia takiego a la baldachimu w sumie. E, tutaj myk i tutaj myk. Mm. No, skoro to jest różowe, to biało-różowe. Dobra, ja muszę tego barwnika różowego więcej sobie widzę ogarnąć. Ehm, bo pod niego to będę za mało, chyba że mam gdzieś tych kwiatków trochę. Eee, coś trochę mam, może wystarczy. szesnaście. Powinno mi tych szesnaście wełny wystarczyć. Eee, chyba że nie, to zaraz sobie dorobię. To jest nie problem.
Hmm, tutaj myk, to na razie sobie odłożę. I tak. Tutaj biały, tu różowy, biały, różowy i biały. A to, to nie. No i, i łóżeczko, kurde, no łóżeczko pierwsza klasa, tylko teraz tam jest kurde ciemno. Ja to muszę wyleźć, bo, bo jakieś światło dać, bo, bo to tak na razie tymczasowe, bo żeby się mi tutaj coś nie zrespiło w trakcie odcinka, bo by była trochę lipa. Teraz tak, tutaj jakąś szafkę bym pierdyknął. Jakąś szafkę, jakąś szafkę. Myślę, że takie biblioteczki by były niegłupie. E, takie o. Mm, nawet mam, dobrze. Ul. Ul ma też ciekawą teksturę w sumie. Ul to by się na podłogę nadawał. Ale tutaj mam e, kurczę, jednopoziomową podłogę, więc musimy tych uli narobić od groma. No ale dobra, nieważne. E, Powiedzmy tutaj sobie szafeczka, będzie tam sobie będzie e, jakaś roślinka. Tu sobie weźmiemy, tu tak samo sobie zrobimy. E, teraz tak, roślinkę jakąś, e, najlepiej wysoką trawę, jeśli bym miał, to by już było w ogóle świetnie. E, więc mączka kostna, e, gras i będziemy robić roślinki. Kurczę, nie mam dużych paprotek, a duże paprotki by to były bardzo fajne. Żałuję, że sobie nie pozbierałem gdzieś dużych paprotek. No ale dobra, mniejsza z tym. I, i mączka, pyk. O, jest duża trawa, pięk. No i <laughs> nie, no, no ko, no, no nie mam pytań, po prostu no nie mam pytań, tak? Ehm, teraz tak, tu bym sobie jakieś skrzyneczki może machnął. Podejrzewam, że gdzieś tam miałem skrzyneczki, ale no, leniwy jestem. Chyba że czekaj, a jak się robi beczkę? Poszukaj mnie, beczka. Co potrzebuje beczka? Potrzebuję pół bloków. I właściwie jestem w stanie zrobić sobie takie beczki. Ile jestem sobie w stanie zrobić tych beczek? pięć, siedem, no ło, ho, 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 ho. Ej, to może to faktycznie beczkami zrobię takie. O, tak. Tak? A da się beczkę pionowo postawić? Da się. Czyli czy ona w ogóle może być stawiana? Nie, no tylko się w jedną stronę stawia, tak? Nie da się jej ustawić tak, żeby była... Hmm, albo jeszcze inaczej. E, jeszcze inaczej. I to ma taki bardziej świerkowy w sumie kolorek, nie? No taki mocno świerkowy, więc dobrze. Więc skoro to ma taki mocno świerkowy kolorek, E, to sobie zrobimy taki motyw. E, tutaj schodek tak, tu schodek tak. E, a gdzie te beczki mam? A tu mam beczki. Tak, piękne beczki. Beczki. Pyk, pyk. O. I taka sobie szafka. Kurde, trochę się niepotrzebnie to łóżko przyłączyło, ale no nic. E, mówi się trudno. E, tak, pięknie, pięknie Coolphone stawiasz schodki. Jesteś po prostu mistrzem w stawianiu schodków. Czemu mi tam nie wyszło na... Aha, bo to mam inaczej... Ej, wait. No dobra, nieważne, tego z, z zewnątrz nie będzie widać. O, i takie sobie szafeczki. Ej, to całkiem fajnie wygląda. Mm, teraz tak, tu by się przydało jakieś e, biurko. Jakieś biurko. Um, czy dioryt będzie dobrym pomysłem na biurko? Nie, ja to zrobię brzozowe. Myślę, że brzozowe biurko będzie trochę lepsze. Um, yy, tylko jeszcze tak, wziąłbym sobie, co bym sobie wziął jeszcze? Um, obraz bym sobie wziął chętnie. Będę potrzebował obraz, ramkę ewentualnie i potrzebowałbym mm, żelazną płytę naciskową. Pyk, jest. I jeszcze jakiś kamienny guziczek. Guziczki tu mam jakieś? Yy, mam, ale nie mam kamiennych. Więc yy, kamienny guziczek. I pewnie teraz się już domyślacie, co ja próbuję ogarnąć. No, wiadomo, co ja próbuję ogarnąć. No co to za, za biurko bez laptopa, nie? Teraz tak, potrzebuję brzozowe schody. Brzozowe schody potrzebuję na zrobienie sobie biurka. Tak, dobrze. A teraz brzozowe schody. O, tak, takie biurko, myślę, że na cztery takie biurko będzie, um, będzie eleganckie. I tutaj myk. Eee, I teraz tak. Pytanie, czy to się da ustawić jednocześnie. Eee, obraz. Da się, dobrze. Skoro się da, to tutaj myk ekran, ekran laptopa. Eee, I tutaj myszkę. Myszkę, jak to się stawia tak, super elegancko. Wiecie, kurde, jednak umiem w komputery, nie? Umiem w komputery. I teraz bym tu jeszcze potrzebował e, krzesełko. Nie tak. Krzesełko zrobimy inaczej. Takie, takie oczywiście też niskie krzesełko sobie zrobię, ale będę potrzebował do tego em, tabliczek i klapy. Czy ja mam brzozowe tabliczki, brzozowe klapy? Oczywiście nie mam. Więc już myk i, i patyki. Nie mam ich za wiele, ale mam, dobra.
Także widzicie, jak się dekoruje na szybko yy, domki. I od razu uprzedzam, yy, to jest standardowo bez żadnego projektu. Jak to u mnie bywa, nie? Ja nie mam projektu na takie rzeczy. Ja teraz to szybko tworzę na... Yy, na bieżąco. Na bieżąco teraz to wszystko powstaje. Nie było w ogóle zamysłu, jak to ma wyglądać. Ej, dobra, fajne. A ja bym to zrobił tak jeszcze... E, tak. Nie tak. Ehm, dobra, weźmy to postaw. Znaczy się e, tak, ale, ale nie tak. O, w tę stronę. O. No, i takie ciekawe oparcie, nie? To będę musiał tego wszystko pooświetlać jeszcze jakimiś lampkami na suficie. Dobra. I tutaj by się jeszcze przydał green screen, green screen, green screen, green screen, green screen, ewentualnie blue screen, ale chyba lepszy będzie green screen. Z czego by to zrobić green screen? Terakota? Nie mam zielonej terakoty. Nie mam w ogóle zielonego barwnika. No świetnie, no fantastycznie. Da się zrobić z niebieskiego i żółtego barwnika, da się zrobić zielony. Czy, czy Minecraft jest na tyle inteligentny? Nie da się. Kurde, no. No szkoda. To w takim razie z green screenu na razie nici, bo chyba nie mam takiego materiału. Slime ball byłby fajny, ale no nie mam. Arbuz. Jak się będzie arbuz sprawował jako green screen? Mm, taki dziwny green screen, ale kurczę, czemu by nie? A tak to powiedział, że nie może taki być ładny. Chyba żebym ten zrobił zamiast green screena takie tło y, złote. Też sobie wezmę, zobaczymy. W sumie tak. Powiedział, że to musi być tło takie idealne, nie? Ehm, dobra, i tu sobie green screena machniemy tu. Dobra, zrobimy to tak, taki motyw może tak. O. Trochę to ciasno wyszło. Ja to muszę przesunąć. <laughs> Muszę to zdecydowanie dać bliżej. Ale to się ciężko zbierać. Nie wiem, czym się... Czym się... <gasps> No, nie psuj mi tak. Czym się robi? Chyba żebym faktycznie zrobił całą taki... Tak, pięknie. Czym się zbiera miód lepiej? Pewnie, że sami coś czuję. Ej, to jest też ładne tło. Dobra, to zostaje. To zostaje. <clears throat> Tutaj jeszcze ewentualnie jakieś szafki. Tu bym już faktycznie zrobił takie standardowe szafki. Eee, że pyk, pyk. Hmm. A może bym zrobił jeszcze taki... Nie, czekaj, k, albo klapami. Eee, pyk. Taka szafka.
Jeszcze inaczej tutaj zrobię. Czy ja mam tutaj te schodki jeszcze? Mam te schodki. No i dobra. I tak. O, taka szafka. Taka sobie szafka. Tylko jeszcze potrzebuję schodków. Eee, I tutaj myk. O, taka sobie szafeczka, nie? Jak to powiedział, że taka nie może być? Mm, tylko tutaj muszę zrobić jeszcze z tych yy, półpłytek jakieś kwiatki czy coś. Albo nie. Ej, wait. Skoro mam te schodki jeszcze, teraz to bym ich zrobił tak. Taka dziwna szafka. Taka dziwna szafka i teraz sobie skrzyneczek troszkę jeszcze zrobię. Um, powoli mi się kończą materiały. <laughs> um, gdzie jest skrzynka? Gdzie jest skrzynka? Tu jest skrzynka. Pięć skrzynek, mało. Pięć skrzynek to mało. Give me, give me more skrzynek. Dobra, osiem. Um, nie tak. Podwójne. Tu są, mają być podwójne skrzynki. To dziwnie wygląda. Nie, to nie będzie tak. Kurczę, no. No może tak zrobimy. Takie po prostu półeczki, o. O, a czemu by nie? Taka sobie szafeczka, dobra. Tak to zostaje. No i, i, i to myślę, żeby tak na szybko było. Jeszcze oczywiście to oświetlić potrzebuję, czyli potrzebuję, e, potrzebuję oczywiście latarenek. O kurde, nie mam za wiele latarenek. Kurczę, niedobrze, ale dobra, mam tu jakieś pochodnie. No to jakoś ogarnę, dobra, jeszcze muszę posprzątać w ekwipunku troszkę. Także wybaczcie, takie szybkie sprzątanie. Eee, co tu mam? Wełnę mam niepotrzebną, eee, różową wełnę mam niepotrzebną, arbuzy. W sumie, kurczę, to mogę wykorzystać też jako ten, jako to mój baldachim, nie? Albo jako łóżko ogólnie. Eee, dobra. Eee, czekaj, to skąd ja to wziąłem? Ja to wziąłem stąd te arbuzy, prawda? Nieważne. Eee, dobra, teraz tak. Mm, pyk, pyk, pyk. Dobra, zmieszczę wszystko, ok. I pół z tego robimy tak i latarenki. Myk. I znowuż myk i myk, myk. Dobra, i mam latarenki. Ha!
No i pięknie. I teraz sobie to jakoś oświetlić. Powiedzmy, że tutaj sobie machniemy um, gdzieś tutaj, żeby to wyszło na rogu i teraz tu w połowie. To też nie będzie jakoś musiało estetycznie chyba wyglądać, nie? Um, tutaj mi to nie wyjdzie trochę. No ale dobra, powiedzmy, że przy komputerze trzeba trochę więcej oświetlenia. Um, tu i tu i tu i tu i jest w miarę równo. <coughs> Sorry, to nie koronawirus, to kłaczek. E, e, tutaj bym to jeszcze jakoś oświetlił, nie? Nie tymi, tymi, tylko o niech będzie tak, nie tą pochodnią, nie? Ta pochodnia tu jest mechon, tu jest niepotrzebna. <coughs> No masakra. Um, czymś się zakrztusiłem. Spokojnie, nie bójcie się i to nie koronawirus. Jak, jak, zresztą koronawirusa się nawet nie da przez internet przenieść chyba. Wszyscy firewalle mają i w ogóle. Um, także no, no i dobra, tu już jest fajnie. Yy, jeszcze by się jakieś roślinki właściwie przydały tutaj, nie? Bo tam mamy roślinki, ale tu bym coś jeszcze pierdyknął. Yy, myślę, że tutaj nie będę wiele kombinował, po prostu doniczka. Eee, kurde, tylko gdzie ja mam doniczki? Gdzie mam doniczki? O ile mam doniczki, ale chyba miałem doniczki. O, w sumie ogórków trochę można postawić, one też ładnie świecą. To na biurko postawimy kubek. A gdzie mam doniczki? Myślę, że miałem doniczki, chyba że tu rzuciłem doniczki. Kurde, nie mam doniczki. Mm, dobra, no sobie zrobię doniczki, bo tu chyba miałem, o widzisz, oj, tu mam i już jest myk, doniczki, mm, kaktusy i liście brzozowe są takie w miarę ładne na tych, na tych mesach. I zaraz tutaj sobie pozdabiamy trochę, jeszcze trochę potem obrazów. Dobra, tutaj mamy kubek sobie stoi. Ehm, tutaj powiedzmy będą stały dwie roślinki. Tak, aż dwie. Pyk, pyk. I myk, myk, i myk, myk. O, świetnie. Tutaj, a tutaj mogę sobie w środek obraz machnąć, nie? O. No i to już jest bardzo fajnie. Tutaj bym jakiś taki obrazek machnął jeszcze nad tymi skrzyneczkami. Nie mam obrazów. Kurczę, no. Skończyły mi się obrazy. Czy ja wszystkie wziąłem obrazy stąd? Wszystkie praktycznie wziąłem obrazy. No i potrzebuję teraz znowu z powrotem wełnę. Eee, znowu nie mam patyków. Ajajajajajajaj. Jakie to jest, kurczę, wszystko skomplikatnie. Tak się wydaje, nie? Co to taki kurde domek przyozdobić, nie? No, ale co to tam, co to? No to to jednak nie jest takie proste. Mało tych obrazów. <laughs> Dobra, jeszcze. Yy, tak, Coolphone szalej. O, staćcie! No i pięknie, dobra, dwadzieścia trzy obrazy to mi już wystarczy, zgłodniałem trochę. Coś jeszcze myślałem tam na górę wziąć, już nie pamiętam co. W ogóle kwiatków różnych mogę wziąć. W sumie tych doniczek to jeszcze potrzebuję więcej, ja sobie ich jeszcze trochę zrobię. Tak, dobrze. Pięknie.
Yy, doniczek mach. Dobra, mamy siedem doniczek. No trochę wystarczy, no trochę wystarczy, trochę tam poprzyozdabiam. Mm, tutaj obraz jakiś na wejściu mam. Yy, tutaj miał być obraz nad tymi szafkami. No i pięknie. W ogóle właśnie, widzieliście, że są dwa różne obrazy w Minecrafcie? Mimo że wyglądają podobnie. Patrzcie, te dwa. Jakieś one są bardzo podobne, nie? Dopóki ich nie postawiłem obok siebie, to nawet nie wiedziałem, że są różne. Um, dobra, gdzie bym tu jeszcze, tu bym jakiś obraz może machnął, może niekoniecznie taki, chociaż? A czemu by nie? Niech to tu będzie taki obraz. Tutaj jeszcze mogę ewentualnie jakiś, jakąś kanapkę, może jakiś, jakiś taki standardowy, wiecie, standardowy krzesełko, taki, taki fotel sobie, czy to jak to nazwać. No, takie też coś myślę, że może być ewentualnie jeszcze. Um, dobra, jeszcze by trochę roślinek gdzieś tutaj porozstawiać, bo, bo, bo powiedzmy, że tutaj sobie też taka roślinka stanie. Eee, I to będzie też ta kaktusowa roślinka. Tak, i tu i liście, i nie kaktus, liście. Pyk, o, tu też sobie taka stanie. Mm, I powiedzmy, że tutaj jeszcze na rogu taka roślinka, nie? Dobrze, pięknie ci to Coolphone wyszło. <clears throat> No i zaczyna się już całkiem przyjemnie robić. Jeszcze bym tutaj, tu bym postawił jakieś kwiatki w doniczkach. Ja ich tutaj zaraz jakieś kwiatuszki ogarnę. Ehm, I to by było chyba tak prawdę mówiąc tyle. Tu jeszcze mogę kwiatuszka jakieś postawić w doniczce. Ewentualnie, żeby tak nie było całkiem pusto przy tym yellow screenie. <laughs> No, i to zaczyna całkiem fajnie wyglądać. I tutaj ewentualnie też troszkę roślinek, wiecie, takiej roślinności lianowej, ale nie wiem dlaczego ja to robię, ale ja to lubię robić. Po prostu bardzo mi się takie, takie uroślinienie podoba, nie? Według mnie to nadaje takiego fajnego, fajnego klimaciku, jak tak, takie, takie roślinki sobie, takie pnącza sobie gdzieś tam, gdzieś tam są w domku, nie? Mi to się podoba, wam może niekoniecznie musi. Trudno, ja tu będę mieszkał. <laughs> Ale no, zdecydowanie to dla mnie nadaje troszkę takiego klimatu, takiego, wiecie, dawniej, yy, nie wiem jak teraz jest moda na to w domach, ale bluszcze się puszczało po całych domach. Naprawdę było bardzo, bardzo modne. Yy, mówię, nie wiem jak to wygląda teraz, ale nie, no kurczę, no nadaje to, to no dużo tak przyjemniej jest w środku, prawda? Yy, dobra, to jeszcze bym teraz sobie te dwa kwiatuszki machnął. Tak? Ile tu mam? Czekaj, tych doniczek. Tu mam jedną doniczkę yy, i tam mam dwie doniczki. Trzy kwiatki potrzebuję, najlepiej trzy różne kwiatki, więc już wziąłem po trzy różne kwiatki. Mm, mój ulubiony oczywiście. Nie, no bez niego to się nie obejdzie.
Eee, powiedzmy, że tulipanik czerwony sobie pójdzie i hostonia. Tak, o. Te trzy kwiatki sobie tam zasadzę. Oczywiście mój ulubiony bagienny niebieski kwiatek idzie um, przy komputerze, no bo tu najwięcej czasu spędzam, prawda? A tu sobie idzie tulipanek, tu sobie idzie hostonia, tam jest troszkę bociany. No i myślę, że to by było na tyle. No, pięterko gotowe, słuchajcie. Pięterko gotowe. Mam nadzieję, że wam się takie pięterko podoba. Widzicie, no w jednym odcinku szybko zrobione pięterko. Da się? Da się. Może nie jest jakieś mega, mega cudaśnie wybitne, ale mi się podoba. Jak dla mnie jest fajne, takie przyjemne, w miarę przytulne. Um, dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak wam się podoba. A ja, słuchajcie, ja się powoli szykuję do przeprowadzki. Tak, zrobiłem sobie domek i szykuję się do przeprowadzki. Ale kto był na live, ten wie, że tam są mosty. Tam daleko są mosty. I tymi mostami... <clears throat> Zresztą na razie robiłem te mosty. <laughs> I tymi mostami się dostaniemy do miejsca, w którym będę się bardziej rozbudował. Tu będzie domek, który prawdopodobnie przerobię na sklep albo coś takiego. To się jeszcze okaże. Eee... No nie wiem jeszcze w sumie na, to, na co to przerobię. Tego kota to ja mogę zaraz cofnąć o jedną kartkę tam i będzie dobrze. I ja go cofnę, ale to już po odcinku go cofnę. No, także koniec mojego pitolenia. Dzięki, mam nadzieję, że się podoba. Eee, tam wiecie, możecie jakąś łapkę zostawić, jeśli wam się podoba, czy coś. Ja wam tymczasem serdecznie dziękuję i, i, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach i na live'ach. Trzymajcie się, pa pa!